Cześć, witam Was cieplutko na kanale Świata Pasji. Dzisiaj chciałam Wam pokazać dwa fantastyczne produkty. Jest to modeling paste od Pentartu. Tu mam wersję podstawową, czyli ciężką, taką standardową mogłabym powiedzieć, i wersję lekką. Otworzę Wam te produkty <clears throat> i zobaczymy, jak one się różnią. Jak widzicie, ta pasta jest taka śmietankowa, a ta jest czysta biel. I tak samo w konsystencji jest bardzo taka, zobaczcie, puszysta, trochę jak ubita biała śmietana. Bardzo fajna konsystencja. Ta jest troszkę gęstsza. Ja osobiście powiem Wam, że wolę tą wersję. Czym się różni ta modeling paste od pasty strukturalnej? Oczywiście trochę gramaturą. Mam wrażenie, że pasta strukturalna jest bardziej gęsta. Nawet tak mam pastę strukturalną z Agaterii. Jest dużo, dużo gęstsza. I chociaż pasta ta z Agaterii, ona w nazwie też ma pasta modelująca, to chyba bardziej odpowiada jej ta nazwa pasta strukturalna. Zobaczcie, ona jest taka bardzo gęsta, ale przez to, że ona taka jest, można dolać wody i wyrobi się po prostu bardziej gładka i rzadsza do nakładania. To jest pasta nieśmiertelna, <laughs> że tak powiem. Natomiast te pasty są bardziej miękkie, może przez to, że po prostu mam je dosyć krótko, a tą pastę z Agaterii już długo, długo, długo. Do czego można wykorzystywać taką pastę? Oczywiście można ją wykorzystywać do nakładania wzorów przez maskę. Tą pastę możemy zabarwiać. Zabarwiać na przykład Color Glow albo zabarwiać farbką. Zaraz to też zrobimy. Ale jeśli nie macie masy do wycisków, to możecie sobie zrobić wycisk właśnie za pomocą tej pasty modelującej. Albo tej, albo tej light. Tylko bierzcie pod uwagę to, że ta pasta wtedy będzie długo, długo, długo wysychała. Około 2 doby, może nawet wysychać. Dla pewności lepiej potrzymać ją dłużej. Ja tu mam wycisk z masy lekkiej. To jest bardzo, bardzo, bardzo mega delikatne. Jest elastyczne, czyli można przykleić na przykład na jakiś kubek, czy kiedy robimy ozdobę na słoiku. W porównaniu z takimi standardowymi masami do wycisków, ta jest naprawdę bardzo elastyczna, bo miałam taką masę do wycisków z, czekajcie, żeby Was nie skłamać, Uleciało mi z głowy. No w każdym bądź razie, tamte wyciski się trochę łamały, a ta jest bardzo, bardzo elastyczna i można ją tutaj manewrować na każdy sposób. Więc na pewno można ją używać do wycisków, do nakładania przez maskę. Teraz pokażę Wam może tutaj trochę tej pasty i trochę tej. Nałożymy sobie przez maskę, ale zabarwimy. Zabarwimy. Jedną pastę zabarwimy farbką, a drugą zabarwimy Color Glow. Zaraz pokażę Wam, jak fajnie to zrobić. Ja do wymieszania moich preparatów użyję po prostu patyczków takich. Mam tutaj Color Glow Tourmaline, nie wiem jak to przeczytać, nie chcę sobie łamać języka. I dla kontrastu użyję może takiej fioletowej farbki z Rangera. Nakładam sobie troszeczkę, bo te farby mam wrażenie, że one są naprawdę rzadkie. Troszeczkę i tu, mam nadzieję, że nie uciekłam z kadru, i tu nasz kolor glow. <clears throat> Biorę dosłownie troszeczkę. Oczywiście, jeśli będzie mi za mało, to można dołożyć. Ale co ja zauważyłam? Zauważyłam to, że ten kolor glow tak jakby rozwadniał pastę. Więcej mi się tak sypnęło tego złotego proszku i słuchajcie, zobaczcie, co tu się zadziało. Zrobiła się bardzo rzadka ta pasta. Także z moich obserwacji wynika to, że ten kolor glow po prostu rozwodnił mi moją pastę. A może po prostu, bo to była chyba ta lekka, o ile się nie mylę. Zobaczcie, zobaczcie już, jak to wygląda. Nie jest taki bardzo intensywny kolor. Już nie pamiętam, ale to była chyba ta pasta lekka. I ona się tak dziwnie zachowała właśnie pod wpływem tego proszka Color Glow. A tutaj mam pastę tą standardową i bardzo fajnie, zobaczcie, się łączy. Tylko trzeba troszkę czasu, żeby to dokładnie wymieszać. Mam tu maskę w gwiazdki i z jednej strony nałożę sobie niebieską, a z drugiej nałożę sobie fioletową. Może najpierw tą niebieską. Ona jest, zobaczcie, jak masło. No, nie, nie jak masło, jak naprawdę taka śmietana. Bo masło to mam wrażenie, że jest trochę tępsze w nakładaniu.
A teraz nałożę sobie tą fioletową. Tu najechałam przez przypadek. Zobaczcie, jak to wygląda. No teraz, przez to, że jest mniej tego proszku, wygląda to dużo, dużo lepiej. Ja teraz podłączę sobie suszarkę i podsuszę. Zobaczcie, jak wygląda ten wzór. Jest taki wypukły. O, całkiem inny efekt uzyskamy, nakładając właśnie taką pastę strukturalną. Brzegi będą ostrzejsze przy wysuszeniu, przy dosuszeniu. A tu są takie delikatne, jest taka wypukłość. To jest właśnie zaleta i ta różnica między pastą strukturalną a modeling paste, że tu wtłaczamy powietrze i robi się nam po prostu taka poduszka. Bardzo, bardzo ja lubię ten efekt. Odeszłam w sumie już dłuższy czas od tej pasty strukturalnej i użyłam właśnie tej, <clears throat> przepraszam, modeling paste. Oczywiście te wyciski z tej modeling paste można kolorować na każdy sposób, barwić i tak dalej. Nasze tutaj wzory nałożone przez maskę także. Ja już to stosowałam, mam tu taki złoty kolor i zobaczcie, można delikatnie, delikatnie sobie tu dołożyć złotego. Widzicie, wtedy nam wpada tak jakby ten wzór, wypukłość nam się zapada. Ale teraz spróbuję wtłoczyć jeszcze raz powietrze.
Ta gwiazdka nie bardzo chciała się tutaj podnieść, ale inne, jak widzieliście, po wtłoczeniu powietrza podniosły się i fajnie wyglądają. Oczywiście na te wyciski też można nakładać wszelkiego rodzaju woski, farby i tak dalej. Z nimi nic się nie będzie tutaj działo, nie będą reagowały. Ja tak delikatnie teraz powoskuję sobie taki złoty wosk, żeby nadać taki <laughs> charakteru tej ważce, że tak wygląda. Ja osobiście zapraszam Was do sklepu Świat Pasji właśnie po te cudowne pasty, z którymi zrobicie bardzo fajny efekt 3D. Mam nadzieję, że mój filmik Was tu zainspirował i sami też zakupicie farby, żeby robić takie fajne wzorki. Ja już się z Wami żegnam. To jest mój ostatni film inspirujący dla Świata Pasji, ale będziemy się widzieć gdzieś w necie oraz na zlotach. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia gdzieś w sieci. Cześć!